Tematem kolejnej lekcji z obsługi pulpitu klienta jest import dokumentów z KSeF. Na pasku nawigacyjnym po lewej stronie znajduje się sekcja KSeF. Użytkownik mający uprawnienia do tej sekcji może pobierać faktury z KSeF do pulpitu Klienta Plus oraz może dokonać weryfikacji zaimportowanych dokumentów. Użytkownik z listy wybiera nowo zaimportowany dokument. Pobrane dane, jak i wizualizacja dokumentu znajdują się w poszczególnych zakładkach: Dane z KSeF, Nagłówek, Pozycje, Dokument. Zakładka Dane z KSeF zawiera informacje o kontrahencie, dokumencie, a także w tym miejscu użytkownik może dokonać kwalifikacji dokumentu. Zakładka Nagłówek zawiera informacje o sprzedawcy, formie płatności, dacie sprzedaży i terminie płatności. Zakładka Pozycje zawiera informacje o pozycjach na fakturze. W zakładce Dokument przedstawiona jest wizualizacja e-faktury, na której widoczny jest numer KSeF oraz barkod z identyfikatorem KSeF. Jeśli zaimportowany dokument jest dokumentem kosztowym, który użytkownik chce przekazać do księgowości, to użytkownik ma możliwość dokonać opisu dokumentu, jak również wskazać odpowiedni rejestr czy wybrać kategorię, jeśli ma odpowiednie uprawnienia nadane przez administratora. W zakładce Dane z KSeF powinien dokonać kwalifikacji dokumentu i zaznaczyć do księgowości. Następnie dokonane zmiany zapisać dyskietką w prawym górnym rogu okna. Wówczas dokument zostanie przesłany do kancelarii. Jeśli zaimportowany dokument z KSeF nie jest dokumentem kosztowym firmy, należy go pominąć, wybierając Pomiń. Dokonaną kwalifikację należy zapisać dyskietką. Na liście pobranych dokumentów z KSeF widoczne są ikony, które informują użytkownika, które dokumenty już zostały zweryfikowane, a które oczekują na kwalifikację. Listę pobranych dokumentów z KSeF można przeszukiwać po danych w kolumnach takich jak ID, rejestr, rodzaj dokumentu, NIP, kontrahent, numer KSeF, numer dokumentu, data wystawienia, netto, VAT, brutto, waluta. Do dyspozycji użytkownika znajduje się sekcja z filtrami, dzięki którym można wyszukać dokumenty po datach wystawienia dokumentu, takich jak od dnia, do dnia, rok, miesiąc, kwartał, zakres.
Rodzaj dokumentu, zakup, sprzedaż, wersja, dotyczy schematu e-faktur, system, czyli nazwa systemu wystawiającego, kwalifikacja, możemy wyszukać dokumenty niezakwalifikowane oraz zakwalifikowane do księgowości czy pominięte. Użytkownik ma do dyspozycji również operacje seryjne, dzięki którym może zbiorczo dokonać kwalifikacji zaznaczonych dokumentów, jak również wybrać dla tych dokumentów odpowiedni rejestr czy kategorię. Oczywiście dostęp do tych funkcjonalności ma użytkownik, który otrzymał odpowiednie uprawnienia.